No F5.
Co na F5? Na F5 mamy grać?
No.
Ale stary, to jest niewykonalne. Co tam wpieprzasz?
To bez F1. Te, nie Doritosy, znaczy to są te takie Doritosowe te. Nachosy, o.
Na czos.
Ostatni.
<coughs> Aż zacząłem kaszleć, o Boże.
Galaktyczne miecze. Nie jeździ mi tym palcem, bo ci go urwę normalnie. On ma tak on jest tak on cały czas, w sensie od drag klika ma tak jakieś tiki dziwne, że wiesz, idzie, cokolwiek w rękę bierze i jest tr, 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 tr palce.
Ja nie umiem drag clicka.
Też nie umiem, ale on ma tego Bloody A70. Dobrze, kurwa, 60. Marcin, ale ty, no idziesz, jesz śniadanie, jedną ręką jesz, drugą telefon, a jak odkładasz łyżkę, to po stole.
Trr, trr.
Nie ma już miejsca na tej arenie. Już jesteś w kimś party, party info.
Jesteś ze mną, czy nie?
Kurwa, nie wiem.
Party info. Nie jesteś! Party rozwiąż. Party zostało rozwiązane. O, czyli jednak byłeś.
No, to byłem w tą partię. Miałem tego.
Przyjmij! Kurwa!
Przyjmij. Będziesz miał dobry tytuł, zagrałem z debilem na Bedwars.
Zagrałem kurwa z wiertarką udarową na Bedwars.
Szary idzie. Szary, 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 jełop. Jeleń szary, chodź tu do mnie.
Stary, zamknij mordę, no po prostu. Po prostu mi szary, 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 szary jełop! No chłopie!
Żeby
On zapierdalam, ustawiłem prędkość na 5!
Wiesz, przez jaką firmę był produkowany maluch?
Przez Fiata.
Znaczy no tak, <laughs> później to było Fiat Auto Poland, ale to na początku to było FSM, Fabryka Samochodów Małolitrażowych. A później było tam przemianowane i tam przez Fiata trochę wykupione, tak jakby, tak nie do końca przez Fiata wykupione było.
Matko boska, chłopco ma historię malucha w małym palcu. Ja pierniczę.
No.
Szalony człowiek.
Ten pierwszy model zaprezentowano w 72 roku i wtedy też chyba zaczęto go produkować, albo rok później.
To 50-lecie jest w tym roku.
No i w 2000 roku zaprzestano produkcji. I ostatnim takim jakby modelem, który wyprodukowali 500 sztuk albo 1000 sztuk. Połowa była w kolorze czerwonym, takim mocno czerwonym, a połowa druga była, połowa była w kolorze Giallo Ginestra.
Jak kurna? Giallo Ginestra?
Giallo Ginestra, tak, bo to było włoskie.
Znaczy domyśliłem się, bo Fiat w sumie włoski jest. Czerwony, a drugi był żółty. Boże święty.
Giallo. To było nawet.
Tego was widzowie na historii nie nauczą.
Uważaj, bo idzie zielony tam cię widzi jakiś lamusiarski. Patrz, o pajaka!
O, kurde!
Forteca! O kurde! O, panie.
Dajmy im! <laughs> Ja chciałem przeskoczyć! A ty też spadłeś! Zadziałała ta jego forteca, ewidentnie. Kurde, nie daliśmy rady.
Mur ten berliński.
Mur nie, berliński, kurde.
No berliński to tak by to wyglądało, bo był gówniany, ale chronił trochę. A wiesz, że kiedyś było RFN i NRD?
Tak, miałem historię, dzwonek. No to ty, chciałem ci bić.
Dzięki! Nie wstawiaj tego, bo wyjdę na idiotę.
No wiem. Czemu co mnie tu tłukło? Ty tłukł mnie tu...
No jaki żółciak! Kurka wodna, do widzenia! Nie ma łóżka? Nie, no kurwa, wypierdzielaj, wypierdzielaj!
Tak wygląda gra z dzwonkiem, on się kurde emocjonuje.
Kurde, grasz dzwonkiem, co ty nie wiesz, co tu się dzieje?
Co ty nie wiesz, że ty grasz z dzwonkiem? O, czekaj, bo niebieski coś kombinuje. O, polecił. O, jest tu.
O, już nie kombinuję, rozumiem. A nie, jednak kombinuję. O, dobra, czekaj, mam fireballę.
Czekaj, bo on jest głupi.
Nie, fireball, tu tam fireball. Chodź tu, ej!
Poleciał, bo on jest głupi. Już go zabiłem. What? Co ty zrobiłeś?
Nic, nic, nic. Nie, fireball, tu tam fireball. Sabotaż to był.
O, zaostrzone miecze. Kupiłeś zaostrzone miecze? Ej, to tutaj na białych.
Daj to, nie żryj ty. Czego żresz chusteczkę? Chodź tu do mnie. Skąd ty to masz?
Skąd ty to masz?
Daj to, no czego ty to żresz? Jeszcze na mnie warczy. Daj to.
Właśnie słyszę, co jest grane.
To bo żrę chusteczkę.
Żre koperę.
Jak to brzmi? Co jest? Czy to brzmi jak z Minecrafta?
Tu pogadaj.
<laughs> Co jest? To jest mamut czy to pies?
Nie, nie, a, otwórz buzię, a. No zjadz to.
Co jest?
Zresztą ty głupi jesteś. Nie warcz na mnie.
<laughs> To chyba się...
Uważaj, bo cię widzi.
Wow. Wow.
Dawaj, szybko, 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 skacz.
O fuck!
Dobra, sklaczowałem się.
Żyję, tam jest woda.
Sklaczowałem.
Płynę do góry.
Oni się sami zablokowali, hopie.
Ja wciąż płynę. Płynę teraz na crouchu płynę, żeby mnie przypadkiem nie widzieli.
Tą wodę trzeba zablokować, cześć.
Jak to? Cześć.
Wychodź, wychodź.
No, wychodzę. Ta woda! Cholerna!
Dawaj, dawaj, rozwal, wbuduj. Czy ja mam się wkopać?
Ja się wkupuję już, czekaj. Dobra, kopię.
Ale w ogóle mają... Ten kolega ma super kolegę, który w ogóle nie potrafi grać. To się on chowa sobie rzeczy do skrzynki w tym czasie, kiedy ja ich leję. O, zginąłem. Chociaż jednego zabił, nie mam.
Czemu? Co oni tu zrobili?
Weź tą wodę, zablokuj ich, bo ja normalnie tam z tą ich wodą to za chwilę w pysk ode mnie dostaną za tą wodę. To dawaj, ja mam refila i fireballa.
A to idę.
To idę, idziemy. Jeden manik, a drugi manik twój stary. Jeszcze jest jakiś majtek, jakaś Rexona, niezawodna ochrona. Wodę blokuj, wodę blokuj, wodę blokuj, wodę, wodę, wodę. Szybko blokuj, blokuj wodę, szybko. Tylko też nie spadnie, dobra, do niej.
Nie noż to ty, kurna!
Szybko, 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 wychodź, szybko. Póki on nie wyjdzie.
Wychodzę. Nie wychodzę! No nie wyjdę! Czemu tej wody jest tu tyle?
A on jest tam na dole, się zablokował na dole pewno.
Dobra. Nie, przeszedł.
Po prawej jeszcze jest.
A nie, to drugi.
Tamten już poleciał, a ten drugi gdzieś tutaj jeszcze jest. On tu jeszcze jest.
No tu jest.
Nie, jeszcze walczy. Jeszcze czekaj, jeszcze walczy. Idź no.
Kurna, chodź tu. No ty śmieciu wodnisty.
Dobra, teraz już. Boże święty! O! Dobra, GG.
Dobra, jest, wygraliśmy.
Teraz już wygraliśmy.
Uuu, jestem pierwszy.
Uuu.
Woohoo! Uuu!